Nic nie widać.
O kurwa. Ale... <laughs> Się kurwa hajt zjebnął, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Niech oni to gaszą, w cholerę. A teraz to będzie, to jest końcówka dobra, wam powiem.
Teraz się samochód zapalił, nie? Także już go nie sprzedasz.
A w dupie to miało być tak rekwizyt i tak. To teraz musicie gasić.
Tego to porzucać automatu.
Pamiętajcie, że trochę ropy tam jeszcze może być, nie?
Dobra, dobra. To trzeba było spuścić.
Dla tych pięciu litrów. Dobra akcja, panie kolego.
Dobrze, nie?
Jeszcze faktycznie zapaliła ta Vectra.
Oni świecę wrzucili, nie?
Ja wiem, ale się zapaliła ta cholera. Wiesz o tym, że się zapaliła? Ledwo pomoc drogową widać.
Co?
Ledwo straż pożarną widać. A to przynajmniej będzie realniej wyglądało. Będzie... Silnik, jak będziesz chciał, będzie jeszcze dobry. Osprzęt się nie spalił.
To nie było spalił.
Kogo? Tak? Ja myślę, że specjalnie podpalili.
Nie, świecę zajarała, wiesz?
A. Dobrze to widzę, bo będzie miał do wybuchu.
To że jakiś jak motor, wiesz?
No.
Nie podam się, bo się to było.
Tylko w Stanach wybuchają samochody, nie?
No.
Tam zawsze wybuchają samochody.
Na filmach nawet zderzenia, nie?
No. Zawsze.
Ale szybko się zajął ten samochód, nie?
Ile chcesz tego?
Starczy, no tak wiesz.
Czwarta, czwarta minuta leci.
Starczy, bo ja od nich zgram z telewizji, oni mi na płytę nagrają.
Dobrze. To masz sobie już wyłącz, chyba że chcesz sobie.